No czołem, witam, cześć, czołem, siemano. Dzisiaj dość deszczowo. W sumie dobrze, bo lubię deszczyk. Ciekawe, jak wy się na to zapatrujecie. No, trochę przerwy było, 2 tygodnie. To nie było pomysłu. O kurwa. No, to sobie. Okej. Tylko pani wychowawczyni. Dobra. Połowa lekcji za mną. O. Pomnik patronki szkoły. No dobra, to teraz 15-minutowa przerwa. Tak to już. I cóż. Tak na szybko, żeby jednak uzupełnić, nadrobić ten czas. I cóż. Do następnego.